Film ma swoje granice. Nie mówię tutaj o moralnych czy artystycznych. Mimo bycia połączeniem medium wizualnego z dźwiękowym, wciąż możemy spodziewać się tego, że niektórych elementów, no, nie przeskoczymy. Współcześnie możemy liczyć na interakcję z filmem, jak w przypadku Bandersnatch czy tego dziwadełka z Bearem Gryllsem. Platformy na to pozwalają, ale w samym filmie największą barierą jest ekran. Widz nie uczestniczy w spektaklu prezentowanym przed nim. Ale czy na pewno? Czy nie istnieje jakaś technika, która umożliwia interakcję z widzem? I tutaj przychodzi łamanie czwartej ściany. Zainteresowani? Oto kilka filmów, nie seriali, które tę mityczną ścianę łamią w ciekawy, przynajmniej dla mnie, sposób. Ruszajmy. Wiem, że pewnie większość z Was wie, o co chodzi, ale dla spokoju sumienia wytłumaczę na szybko, o co chodzi z tą czwartą ścianą. Wyobraźmy sobie telewizor jako pudełko. Nieco starsi nie będą mieli tego problemu. Dwa boki i tył to trzy ściany. Czwartą stanowi front, bariera między widzem a aktorami. Tyczy się to tak filmu, jak i teatru, czy innego tego typu sztuki. I jasne, możemy zabunkrować siebie i aktorów. Tamci nie będą świadomi bycia obserwowanymi. Metaforycznie oczywiście. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, by konwencją czy jakimś chwytem zburzyć te granice i to właśnie nazywamy przełamywaniem. Cyk. Definicja obrazowo wytłumaczona. Teraz możemy podejść do listy i filmów, które bawią się tym w całkiem ciekawy sposób. Jeśli będą spoilery, to oczywiście ostrzegam. Jak można nie wspomnieć o jednej z najpopularniejszych postaci komiksowych, która konsekwentnie od samego początku zacierała granice między widzem czy czytelnikiem a tekstem. Bo tak jak pewnie doskonale wiecie, na kartach komiksu najemnik Wade nigdy nie widział problemu w zwracaniu się bezpośrednio do osoby czytającej. Gość zwyczajnie zdaje sobie sprawę z tego, że jest fikcyjny. Potrafi przywoływać numery zeszytów, w których kogoś spotkał, raz usmażył mózg Xaviera, gdy ten postanowił wejść do jego głowy, naturalnie zatem przeniosło się to do uniwersum filmowego. Gdy na ekranie nie miną nawet 3 minuty, bohater wyciera obiektyw, a po niecałych 7 już prowadzi monolog w stronę widza, opowiadając o tym, czego to nie musiałby zrobić, żeby doczekać się własnego filmu.
Whose balls did I have to fondle to get my very own movie?
Oglądający staje się tu częścią przedstawienia i nie używam tego słowa na wyrost.
Wewnętrzne gadanie do siebie Deadpoola także zdaje się być często skierowane do nas, a cały film nabiera tonu przechwałki i pokazywania, jakim to cool się nie jest. To nie są zwykłe mrugnięcia okiem, jak miał to w zwyczaju Superman z Reevem, a już operacja na oku oglądającego. Film tłumaczy to pewnego rodzaju szaleństwem po eksperymentalnym leczeniu nowotworu. Ciągły ból, nowe moce regenerujące i cyk. Wiemy, że jesteśmy postacią fikcyjną, tyle że w wersji filmowej mającą moc fizycznego zmieniania kadru, by choćby ukryć wyjątkowo brutalną scenę. Po napisach nawet nawiązuje do innego filmu łamiącego czwartą ścianę i ja mówię tutaj tylko o jedynce. Dwójka rzuca żarcikami dotyczącymi praw autorskich do postaci, czy konsekwentnie wtrąca zwroty do widowni. Ta cała moc to pewna ciekawostka dopisana do postaci. Sprawia, że ta staje się, no, ciekawsza. Gorzej, jeśli z czasem zaczyna trochę irytować.
You're in. Yeah.
Austriacki thriller opowiadający o dwójce sadystycznych młodzieńców terroryzujących bogatą rodzinę. Podczas premiery na festiwalu ludzie opuszczali salę kinową, prasa często nazywała Funny Games haniebnym, a nawet, uwaga, kupą gówna. Dość ostro. Reżyser chciał przedstawić krytykę przemocy we współczesnych mediach. Nie celował w horror, ale brutalność musiała być przerysowana, inaczej by nie zadziałała. Widz jest zatem wystawiony na wyjątkowo niepokojące obrazy antyhorroru. Bezcelowe krzywdzenie niczemu niewinnych mieszkańców domu letniskowego, uśmiercanie osób, z którymi ma się potencjalnie według schematu sympatyzować i tytułowe gierki, wypaczone i okropne w swej naturze. Gdzie w tym wszystkim jakiekolwiek miejsce na rolę widza? Ano obok tego całego szaleństwa na ekranie Paul, jeden z odzianych w białe stroje mężczyzn, naśmiewa się z samego procesu bycia obserwowanym.
Ist das schon genug? Sie wollen doch ein richtiges Ende mit plausibler Entwicklung.
Jedna z tych gier to przykładowo zakład. Kto przetrwa do następnego dnia? I choć mogłoby się zdawać, że wszystko dzieje się wewnątrz wykreowanego świata, to oglądający również otrzymują to pytanie i to bezpośrednio. Wytykane są klasyczne momenty w filmach, antybohaterowie starają się trzymać schematów innych reprezentantów gatunku i dają nawet szansę na ucieczkę rodzinie, by tylko podtrzymać suspens. Ba, nawet przedłużają męki swoich ofiar, byleby tylko rozciągnąć widowisko do standardowej długości pełnometrażówki. Spojrzenia w kamerę, uśmiechy, zadawanie pytań i krytyka bycia obserwatorem tak banalnej i bezcelowej brutalności wykonana w ten sposób to rzadkość. Polecam oryginał, jest też wersja amerykańska ze świetną obsadą i praktycznie przeniesieniem oryginału 1 do 1. Można powiedzieć, jest bardzo dobrze wykonana, ale brakuje tego uczucia bycia aż tak odciętym od znajomego otoczenia.
You're asking.
Hej, jaka jest najlepsza rola Toma Hardy'ego? Ten gość z Incepcji? Ne. Eddie Brock? No niekoniecznie. A może Bane? Dobre, ale bez przesady. W swoim portfolio nasz przemiły, niezbyt wysoki i napakowany, tak Hardy ma 1,75 m, aktor w 2008 roku odwalił najlepsze wystąpienie w swojej karierze w filmie Bronson, gdzie wcielił się w głównego bohatera.
When's my trial?
Całość jest filmem biograficznym o Michaelu Petersonie, znanym jako Charles Bronson, najbrutalniejszym więźniu w historii brytyjskich więzień. Ten był nie tylko wielokrotnie aresztowany, ale i wielokrotnie bił się z obsługą więzienia, określał się entuzjastą fitnessu i został reprezentantem sztuki marginesu i prymitywizmu w malarstwie. I tak doczekał się swojego biopika luźno opartego o swoje życie. Film wyostrza zaburzenia psychiczne, które częściowo przyczyniły się do ponad 120 przeniesień między więzieniami, tworząc ponownie performance odgrywany przez Hardy'ego.
When I'm the rock and roll.
Bronson nie tylko opowiada nam o sobie z należną mu potrzebą atencji, którą wykazywał faktyczny więzień celebryta, ale i występuje przed publicznością, dosłownie. Z grubsza można to podsumować: Hardy odgrywa Petersona, odgrywającego Bronsona, odgrywającego nam to, co działo się w jego głowie. Jesteśmy świadkami narodzin dziwnego artyzmu, szalonej brutalności, choć może bardziej zagubienia, jak mawiał sam Bronson, i spektaklu nie do podrobienia. Chyba wszystkie filmy z tej listy bardzo polecam, ale tym starszym, którym wizerunek penisa Toma Hardy'ego aż tak nie wryje się w psychikę. Tego filmu przedstawiać nie trzeba zapewne nikomu. Hit i kultowość wylewają się z tej produkcji na każdym możliwym kroku, bez względu na to, czy jest się nastolatkiem, który odkrywa ciekawostki kinematograficzne, czy po prostu lubi Brada Pitta, albo twisty ciut lepsze od M. Nighta Shyamalana. Zabrzmiało, jakbym krytykował Fight Club, ale absolutnie tak nie jest. Film jest super, gra tylko kiepsko wyszła, ale to nie ten kanał. Edward Norton gra tutaj niezadowolonego z życia, pracy i tego, co osiągnął człowieka, który na swojej drodze natrafia na sprzedawcę mydła Tylera i Marlę uczęszczającą na spotkania grup wsparcia razem z nim. Ogrom wątków, tajemnic i przemiana protagonisty zdecydowanie stanowi o jakości filmu i bez cienia wątpliwości twierdzę, że warto go obejrzeć choć raz. I przy tym seansie szybko zauważymy, że postać narratora już przy poznaniu Tylera opisuje go nam wprost.
While the rest of us were sleeping, he worked. He had one part-time Job as a projection.
Niczym podczas prezentacji produktu poznajemy jego charakter, pracę, jaką wykonywał, a i uczestniczymy niejako w dialogu dwójki postaci. I sami stajemy się ofiarami prankowej natury Tylera, bo w trakcie filmu zaobserwujemy wmontowane sceny z filmów porno, które trwają zaledwie jedną klatkę. Zaciera się zatem granica tego, co jest fikcją, a co światem wykreowanym na potrzeby filmu. Obnażane są praktyki filmowe, samo powstanie filmu łamie pierwszą zasadę podziemnego kręgu. Do tego Norton w całej tej sytuacji może rozmawia z jedną ze swoich osobowości, możemy założyć, że przez używanie określenia znaleźliśmy się, że ten czuje się częścią widowni. To nie najłatwiejszy film, jeśli chodzi o pełne śledzenie akcji podczas zmian rzeczywistości i innych psychotycznych atrakcji, ale zdecydowanie jest wizytówką łamaczy czwartej ściany i broni niejako widza przed utratą wątków. Poza tym mówi kilka ciekawych prawd o życiu.
Singing, all dancing crap of the world. We are all part of the same compost heap.
Czego nie było jeszcze na liście? Musicalu, ale nie byle jakiego. Połączmy horrory klasy B z science fiction, wybitnie dziwaczne i świetne numery muzyczne z Timem Currym i mamy twór niepodważalnie świetny. Ten znalazł się nawet na liście National Film Registry jako dzieło o wartości kulturowej i historycznej Stanów Zjednoczonych, nawet mimo limitowanych pokazów w latach 70. Pozwólcie, że opiszę wam pokrótce fabułę. Pewna parka nowożeńców łapie gumę podczas jazdy samochodem i szukając pomocy, a dokładnie telefonu, trafia do tajemniczego zamku. Oczywiście, jak to bywa w historiach grozą podszytych, pada deszcz. Ale w środku odbywa się zjazd transylwański z doktorem Frank-N-Furtem na czele. Ten sam nazywa się słodkim transwestytą z transseksualnej Transylwanii.
Transvestite.
Więcej nie zdradzam, bo warto to odkryć samemu, ale jak tutaj spotykamy całe to łamanie? Otóż postać grana przez Tima, czyli doktor Frank-N-Furter, lubię mówić to na głos, nie tylko wielokrotnie przez cały seans zwraca się bezpośrednio do widzów, przy tym gapiąc się w kamerę, jakby dokładnie wiedział, do kogo się odzywa, ale co zabawniejsze, nawet w jednej scenie podaje drinka nam, czyli widowni.
Well, you got.
Film stał się fenomenem kulturowym i doczekał się takiej rzeszy fanów, która podczas nocnych seansów wykrzykiwuje odzywki, rzuca rekwizytami, jednym słowem partycypuje, dwoma aktywnie uczestniczy. To bardzo podobna sprawa jak z kultowym The Room, tu jednak realizacja i klimat są gazylion razy lepsze i bardziej zapamiętywalne. No, wszystko tutaj gra.
No i tutaj zakończymy moją subiektywną piątkę przekrojową. Choć potencjalnie opisywany zabieg mógłby wydawać się odkrywczy, to ostatnimi czasy stał się całkiem popularny. Można by powiedzieć, że wręcz modny. Nic w tym jednak złego. Prawda jest taka, że przykładów w popkulturze nie brakuje i tutaj widzę zadanie dla was. Można by rzec bojowe zadanie. Podzielcie się w komentarzach przykładami waszych ulubionych scen, dialogów czy całych filmów łamiących granice między odbiorcą a dziełem. Dziękuję bardzo za uwagę i żegnam się z wami, ja oraz Superman. Cześć!